Witam serdecznie, SHEM po tej stronie. Dzisiaj mam dla Was filmik, w którym porównam dwie generacje flagowych modeli w kompaktowych rozmiarach z serii Z od Sony. Postaram się przedstawić Wam wszystkie różnice pomiędzy urządzeniami. Czy Z trzy Compact okaże się godnym następcą pierwszej generacji? Rozpocznijmy od budowy i designu obu modeli. Zarówno jeden, jak i drugi został wykonany według projektu OmniBalance i na pierwszy rzut oka wyglądają niemal identycznie. Wprowadzono jednak sporo zmian w materiałach zastosowanych do budowy. W Xperia Z jeden Compact w budowie przeważa aluminium. Z przodu jest szkło hartowane otoczone plastikową ramką, a tył obudowy jest wykonany z plastiku. W Z trzy Compact mamy szkło hartowane zarówno z przodu, jak i z tyłu urządzenia, ale obudowa jest wykonana z plastiku. Taki zabieg był zapewne niezbędny, aby zamontować większy ekran, nie powiększając rozmiarów telefonu. Oba modele posiadają również certyfikację I P i są odporne na kurz i wodoodporne na zanurzenia do jeden i pół metra głębokości do trzydziestu minut. Z trzy Compact została zwiększona odporność na kurz i zabrudzenia i telefon posiada certyfikację I P sześćdziesiąt osiem, a nie I P pięćdziesiąt osiem jak w Z jeden Compact. Z jeden Compact jest dostępna w czterech kolorach: białym, czarnym, limonkowym i różowym, a Z trzy Compact w białym, czarnym, pomarańczowym i miętowym. A więc przejdźmy do samych rozmiarów. Z jeden Compact ma sto dwadzieścia siedem milimetrów długości, sześćdziesiąt cztery i dziewięć milimetrów szerokości i dziewięć i pół milimetra grubości. W Z trzy Compact rozmiary są przybliżone. Smartfon jest dłuższy o trzy dziesiąte milimetra, ma taką samą szerokość, ale został odchudzony i ma tylko osiem i sześć milimetrów grubości. Masa również została obniżona ze stu trzydziestu siedmiu gramów Z jeden Compact do stu dwudziestu dziewięciu gramów z Z trzy Compact. Przyglądnijmy się budowie modeli z bliska. Na lewym boku obu smartfonów znajdziemy zaślepki skrywające porty oraz piny pogo do ładowania magnetycznego. W Z jeden Compact zaślepki są metalowe i są podważane od boku, a w Z trzy Compact mamy plastikowe podważane od góry. Pod dolną zaślepką na lewym boku w Z trzy Compact znajdziemy nowy port na karty SIM. Urządzenie obsługuje karty w rozmiarze nano SIM, a nie mikro jak w poprzedniku. Na dolnej krawędzi w obu modelach znajdziemy zaczep na smyczkę. Z jeden Compact znajduje się z prawej, a w Z trzy z lewej. W dodatku w Z jeden Compact to właśnie tutaj znajduje się głośnik telefonu i pierwszy mikrofon. W Z trzy również znajdziemy tutaj pierwszy mikrofon. Na prawym boku jeden i drugi smartfon posiada dedykowany przycisk spustu aparatu, przyciski regulacji głośności oraz przycisk power. Klawisze zostały poddane kosmetycznym zmianom. Przycisk spustu aparatu oraz power zostały powiększone w Z trzy Compact, co sprawia, że są łatwiejsze do naciśnięcia.
Na górnym boku oba modele posiadają wodoodporne gniazda słuchawkowe jack. Ten w Z trójce Compact posiada dodatkowo wsparcie dla cyfrowej eliminacji hałasu i znajdziemy w niej tutaj jeszcze drugi mikrofon. Przejdźmy do paneli przednich. Zarówno w Z jeden Compact, jak i w Z trójce Compact przedni panel jest wykonany z hartowanego szkła. W Z jeden Compact na szkle jest fabrycznie naklejona folia zapobiegająca tłuczeniu z nadrukowanym logiem, która ma tendencję do rysowania się i jest bolączką użytkowników tego smartfona. Ogromnej poprawie w Z trójce Compact uległa proporcja ekranu do ramek. Oba smartfony posiadają wielokolorowe diody powiadomień L E D. W Z jeden Compact dioda została ukryta w głośniku słuchawki, a w Z trójce Compact mamy kropkę w górnym lewym rogu przedniego panelu. Osobiście bardziej podoba mi się rozwiązanie z poprzedniej generacji. Z tyłu Xperia Z jeden Compact posiada plastik, jak już wcześniej wspomniałem, a u góry ma drugi mikrofon. W modelu występował problem podczas robienia zdjęć z flashem, który odbijał światło od srebrnej obramówki aparatu. W Z trójce Compact flash został przesunięty dalej od soczewki aparatu. W Z jeden Compact mamy wyświetlacz cztery i trzy cala o rozdzielczości siedemset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt i zagęszczeniu pikseli trzysta czterdzieści dwa piksele na cal. W Z trójce Compact ekran jest o trzy dziesiąte cala większy, rozdzielczość pozostała taka sama, a zagęszczenie pikseli spadło do trzystu dziewiętnastu pikseli na cal. Z przodu, pod i nad ekranem znajdziemy dwa głośniki stereo. Oba wyświetlacze są bardzo dobrymi panelami w technologii I P S L C D. W Z jeden Compact barwy są nieco cieplejsze, a biel ma lekko żółte zabarwienie. W Z trójce Compact mamy zimne barwy i lekko niebieski ekran. Ani jeden, ani drugi nie jest idealnie skalibrowany, ale to możemy poprawić w ustawieniach balansu bieli. Jeśli chodzi o jakość dźwięku na głośnikach, to tutaj Z jeden Compact przegrywa z kretesem. Głośnik jest bardzo słaby, a dźwięk płytki. W Z trójce Compact Sony zamontowało głośniki stereo z przodu urządzenia i dźwięk jest nie tylko zdumiewająco głośny, ale i jego brzmienie jest bardzo przyzwoite. Przejdźmy do specyfikacji technicznej. Oba smartfony posiadają czterodzeniowe chipy Snapdragon. W Z jeden Compact mamy Snapdragon osiemset taktowany zegarem dwa i dwa gigaherca z Adreno trzysta trzydzieści, a w Z trójce Compact nowszy Snapdragon osiemset jeden z zegarem dwa i pół gigaherca i również chipem graficznym Adreno trzysta trzydzieści. Zarówno Z jeden Compact, jak i Z trójka Compact ma dwa gigabajty pamięci RAM oraz szesnaście gigabajtów wbudowanej pamięci rozszerzalnej poprzez port na karty microSD. W Z trójce Compact maksymalny rozmiar karty został zwiększony z sześćdziesięciu czterech do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Pod względem wydajności nie ma widocznej różnicy, bo już Z jeden Compact działała płynnie. W Antutu Z trójka Compact uzyskała o trzy tysiące więcej niż Z jeden Compact i znalazła się na szczycie rankingu.
Jeśli chodzi o baterię, to w obu modelach mamy wbudowane baterie, niewymienne, ale pojemność wzrosła z dwóch tysięcy trzystu miliamperogodzin w Z jeden Compact do dwóch tysięcy sześciuset w Z trójce Compact. Skoro już mówimy o baterii, to wspomnę tutaj o czasie pracy. Z jeden Compact, jeśli chodzi o czas pracy na baterii, jest prawdziwym maratończykiem. Niestety ta cecha nie do końca została zachowana w Z trójce Compact. Pomimo zwiększenia pojemności baterii, większy wyświetlacz i procesor o wyższym taktowaniu sprawiają, że czas pracy jest nieco krótszy. Podczas testu ciągłego odtwarzania wideo przez trzydzieści minut z serwisu YouTube przy pełnej jasności ekranu i z włączonym Wi-Fi, oba telefony uzyskały niemal identyczny wynik, a poziom baterii spadł o tylko dziesięć procent w Xperia Z jeden Compact i o jedenaście procent w Z trójce Compact, co jest świetnym wynikiem i przełożyłoby się na około pięć godzin pracy. Mimo wszystko Z trójka Compact trzyma nieco krócej podczas normalnego użytkowania. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, to zarówno Z jeden Compact, jak i Z trójka Compact pracują pod kontrolą najnowszego Androida cztery kropka cztery kropka cztery KitKat ze skórką od Sony. Jeśli chodzi o zmiany, to nie ma ich zbyt wiele. W ustawieniach bezpieczeństwa na Z trójce Compact możemy dać dostęp do powiadomień dla dedykowanego etui Z trzy Cover, które wyświetla informacje na wycięciu. Dodatkowo w menu Power znajdziemy świetną nową funkcję, która pozwala nagrywać ekran urządzenia wzbogaconą o funkcję równoczasowego nagrywania obrazu z przedniej kamerki. Na moim kanale znajdziecie przykładowy filmik nakręcony z Sony Xperia Z trzy Compact. W ustawieniach ekranu znajdziemy nowy tryb ulepszania obrazu oraz gest podwójnego stuknięcia, aby wybudzić ekran. W ostatnio otwartych aplikacjach znalazł się nowy przycisk Zamknij wszystkie. Na pasku powiadomień w zakładce szybkich ustawień zmienił się sposób, w jaki ustawiamy kafelki, a w zarządzaniu zasilaniem znalazł się tryb Ultra Stamina znacząco wydłużający czas pracy, ograniczając funkcję smartfona. Na koniec jeszcze pomówię trochę o aparatach. W smartfonach znajdziemy ten sam dwudziesto- i siedmiomegapikselowy moduł z dużą wartością przesłony. Kilka zmian pojawiło się jednak w oprogramowaniu. W Z trójce Compact w ustawieniach wideo mamy możliwość nagrywania w rozdzielczości Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę i dodatkowo w opcjach jest nagrywanie w rozdzielczości cztery K. W Z jeden Compact maksymalna rozdzielczość to Full H D trzydzieści klatek na sekundę. W aplikacjach aparatów w Z trójce znajdziemy też świetny tryb Time Shift Video lub nagrywania w spowolnieniu. Obu aplikacji brakuje w Z jeden Compact, ale jeśli jesteście zaawansowanymi użytkownikami Androida, to na moim kanale znajdziecie metodę na zainstalowanie moda wprowadzającego tę funkcję. W Z trójce Compact znajdziemy jeszcze cztery tryby, których brakuje w Z jeden Compact, na przykład Sound Photo umożliwiające robienie zdjęć z dźwiękami z tła, wiele aparatów pozwalający na robienie zdjęć kilkoma urządzeniami Sony naraz, aby uzyskać zdjęcie z różnych kątów, wstawianie twarzy, który pozwala na zrobienie ujęcia przednim i tylnym aparatem jednoczasowo i nieostre tło pozwalające rozmyć tło po wykonaniu zdjęcia.
Jeśli chodzi o jakość zdjęć, to wynik jest dość zdumiewający. W trybie Superior Auto Z jeden Compact lepiej radzi sobie ze zdjęciami w dobrym oświetleniu, bo te wykonane Z trzy Compact często są prześwietlone. W Z trzy Compact uzyskamy za to lepsze rezultaty przy zdjęciach nocnych. Przedni dwumegapikselowy aparat Z jeden Compact został wymieniony na moduł dwu i dwumegapikselowy. Tutaj widać wyraźną poprawę w tak ważnych w dwa tysiące czternastym roku zdjęciach typu selfie. Podsumowywując, na plus w Z trzy Compact są lepsze proporcje ekranu do obudowy, większy ekran, mniejsza grubość, przeprojektowane klawisze spustu aparatu i power, brak folii zapobiegającej tłuczeniu na ekranie, nowszy procesor, większa bateria, głośniki stereo umieszczone z przodu, większa pojemność obsługiwanych kart microSD, zwiększona matryca przedniego aparatu, większa ilość funkcji w aparacie oraz wsparcie dla pokrowca z okienkiem i nowe funkcje w oprogramowaniu. Głównym minusem Z trzy Compact jest minimalnie krótszy czas pracy na baterii w porównaniu do poprzednika. Dodatkowo automatyka w aplikacji aparatu nadal jest niedostrojona, a rezultaty często gorsze niż w Z jeden Compact, jak wykazał mój test. Wspomnę jeszcze o plastiku zastosowanym do wykończenia, co moim zdaniem jest mimo wszystko minusem, mniej atrakcyjnej diodzie powiadomień, no i jak już się czepiać, to jeszcze wspomnę o mniejszym zagęszczeniu pikseli na ekranie, chociaż gęstość jest na tyle wysoka, że nie powinniście zauważyć różnicy. Czy warto wymienić Z jeden Compact na nowszy model? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Moim zdaniem zmian jest dość sporo, ale dopóki cena nowego modelu jest niemal dwukrotnie wyższa, chyba warto nadal cieszyć się poprzednikiem. Mam nadzieję, że spodobał Wam się mój filmik. Nie zapomnijcie o dodaniu subskrypcji do mojego kanału i kliknięciu w lubię to pod filmikiem. Pozdrawiam i do zobaczenia.